Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Szymon. To jest odcinek FIFA World, obroń się tu youtuberowego futbolu. No i co? Zaczynam pierwsze spotkanie na dziś. No i naprawdę dobry, porządny skład, widać, tylko Keisuke Honda trochę zepsuł to zgranie. Cały mecz przecież strzelałem, może to się zepsuło, jak zwykle w FIFA oczywiście. To co, rozpoczynamy drugie spotkanie na dziś tym składem, teraz, tym razem składem z Ligi Francuskiej, czyli z Ligę. Dużo meczów mojego rywala, dużo przegranych, troszkę mniej wygranych. Myślę, że mamy lepszy od niego skład. Wziął. Z Bony! Trzyma Wuba! Dlaczego moja obrona jest taka wolna i to jest jeden do zera? To Silva! No, naucz się szybciej biegać, bo jest dwa do zera, super! Weź mu tą piłkę, chłopie! trzy do zera, Soldado! Pięknie, no po prostu Nikolumnięty. cztery do zera Juan Mata. Chora ta jest ta FIFA, jeszcze z piłką biegnąc. Rzut karny. Spokojnie. Rzut karny, gol. Falcao pięć jeden. Naprawdę gratuluję Ci, gościu. Byłeś dzisiaj lepszy. Jutro może ja będę lepszy. Oby. Zaczynamy trzecie spotkanie na dziś. Williams. Ziom z takim bilansem na serio jest. Sturridge do Arnautowicza. Arnautowicz. I to jest gol. Fellaini przeszedł wszystkich. Nie daj mu dojść do narożnika. Nie, myliłem się. Mój rywal pójdzie z kontratakiem i strzeli mi drugą bramkę. Jezus Maria. Czy mi nie może się trafić normalny szóstoligowiec, tylko ci, którzy zawsze tylko awansują? Tego nie lubię. Nie lubię, ale też nie lubię, gdy mój rywal ma taką okazję. jeden do zera oczywiście pod bramkarzem, spokojnie sobie Negredo kopie. Dobra, ludzie, ja się będę z wami żegnał. Na razie, do usłyszenia, piona. Nie zapomnij dać łapki w górę, jeśli spodobał Ci się odcinek, w którym dostajemy bęcki.